Jarltech News. Witajcie, nazywam się Remek Kaczewski, pracuję w firmie jarltech i opowiem Wam o nowościach na rynku autoID. W krótkiej dwuminutowej pigułce przybliżę Wam informacje o nowościach i promocjach Zebry, Honeywella, Datalogica, Elo i Jamy i wszystkich innych producentów, których jarltech ma w swojej ofercie. Jarltech. W ubiegłym tygodniu spotkaliśmy się z Wami podczas Zebra Pit Stop oraz naszego cyklu jarltech on the Road with Newland, czyli Roadshow z Newlandem. Wspólnie z producentem odwiedziliśmy Poznań i Kraków, by w kameralnym gronie razem z Wami porozmawiać o biznesie. W tym tygodniu drugiego maja pracujemy normalnie, przygotowujemy się na wydarzenia, które organizujemy z Zebrą w drugiej połowie maja. Seagull. Od pierwszego maja będzie nowy cennik Bartendera. Ceny rosną o pięć procent. Jeśli macie jakiś projekt na Bartendera, możecie oszczędzić parę groszy. To jest ostatni dzwonek. Nowy cennik wprowadza dwie, dwa nowe produkty i wycofuje jeden. Zmienia się sposób licencjonowania. Do kosza idzie Bartender Starter, licencjonowany na drukarki. Pojawią się za to dwa nowe produkty, dwie nowe licencje, Bartender Workstation i Bartender Professional Workstation. Workstation polega na licencjonowaniu na stanowisko, czyli na komputer, czyli to oznacza, że z jednego komputera można zarządzać wydrukiem na dowolnej liczbie drukarek. Przypomnę, że dzisiejsze wersje są licencjonowane na liczbę drukarek. Uwaga, Bartender Professional licencjonowany na liczbę drukarek pozostaje w ofercie. Pojawi się też Bartender Cloud w wersji na drukarki. To oznacza, że Seagull będzie utrzymywał dwa rozwiązania chmurowe. Jedna chmura dotyczy subskrypcji na liczbę etykiet wydrukowanych w danym okresie, bez limitu drukarek. Druga będzie dotyczyła liczby drukarek, na których można drukować, bez limitu na ilość etykiet. Datalogic. Producent poinformował o udostępnieniu nowej wersji firmware dla Magellanów dziewięć tysięcy sześćset i dziewięć tysięcy dziewięćset i. Wszystkie skanery wyprodukowane po trzydziestego marca są już wyposażone w nową wersję tego softu. Wprowadza ono wsparcie T D R i V C C M dla zaimplementowanych w skanerach kamer. QuickScan Q W dwa tysiące sto po ponad dziesięciu latach obecności na rynku zostaje wycofany z produkcji. Oficjalnie zakończy się ona trzydziestego kwietnia. Ostatnie wysyłki z magazynów producenta mają być realizowane do trzydziestego września. Następcą tej serii jest Q D dwa tysiące dwieście. Aby zachęcić Was do zakupów skanerów znajdujących się jeszcze w magazynach, producent przygotował promocję na Q W dwa tysiące sto. O szczegóły pytajcie swojego opiekuna. Z produkcji jest też wycofany skaner radiowy Powerscan dziewięć tysięcy trzysta. Jego naturalnym następcą jest imager liniowy Powerscan dziewięć tysięcy sto. Producent poinformował też o zakończeniu wsparcia dla Magellanów osiem tysięcy trzysta i osiem tysięcy czterysta. To również nastąpi trzydziestego kwietnia. Epson. Producent przypomina o zakończeniu produkcji serii drukarek kioskowych zwanych M P M Business od Mini Printer Mechanism Business. Od pierwszego kwietnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku seria ta zostanie całkowicie wycofana z produkcji. Ostatnie zamówienia będą przyjmowane do trzydziestego października tego roku, a ostatnie sztuki powinny opuścić magazyn producenta do trzydziestego pierwszego marca przyszłego roku. Części do tej serii drukarek będą dostępne jeszcze do dwa tysiące trzydziestego roku.
Newland. Producent skanerów i terminali udostępnił nagranie webinaru, który zrealizował dla swoich partnerów w ubiegłym tygodniu. Znajdziecie go na portalu partnerskim Newland. Możecie też nas poprosić, podeślemy Wam link. To dobra okazja, by przejrzeć portfolio tego producenta i odświeżyć sobie informacje o kaszalotach, orkach i innych rybkach. T S C. Ta informacja na pewno ucieszy użytkowników drukarek tego producenta. Firma postanowiła odciążyć partnerów z kosztów związanych z wysyłką drukarek do serwisu. Bierze to na siebie. My oczywiście możemy wesprzeć Was w procesie przygotowania przesyłki do nadania, wygenerowaniu dokumentów R M A i t p. W przypadku pytań pytajcie swojego opiekuna. I sekcja End of Life. W tym tygodniu oficjalnie kończą się produkcje tabletów Getac serii Z X siedemdziesiąt G dwa, wybranych konfiguracji czytników Honeywell dziewiętnaście pięćdziesiąt i dziewiętnaście osiemdziesiąt oraz drukarki do kart plastikowych Zebra Z X P dziewięć.